Siemanko wszystkim, ja jestem Sidrex, witam was w trzydziestym piątym odcinku z Top trzy Filmy Fantasy na tym kanale. Od razu chciałbym zaznaczyć, że w dzisiejszym zestawieniu pojawi się parę trailerów o dość niskiej jakości. No za to przepraszam, bo no ciężko mi jest coś znaleźć takiego adekwatnego jakością i no po prostu jakością, tak? No ale no nie należy po prostu oceniać książki po okładce, tak powiem. W skrócie. Dobra, to już będzie tyle, zapraszam. Numerem jeden będzie Liceum Avalon. Ali zaczyna naukę w nowym liceum. Tam odkrywa dziwne powiązanie między uczniami a postaciami z legend czasów króla Artura.
W Liceum Avalon pozory mylą.
Artur powróci z zaświatów, żeby wyprowadzić ludzkość z ciemności ku światłu.
Aby spełniło się proroctwo, trzeba uwierzyć.
Strzeżcie się Mordreda, którego celem jest zniszczenie Artura, zanim zostanie królem.
I być razem.
Twoim przeznaczeniem jest zmieniać świat.
W przeciwnym razie legenda przepadnie na zawsze.
Nic nie stanie nam na drodze do zwycięstwa.
Liceum Avalon w Disney X D.
Numerem dwa będzie Kacper z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. No jak widzicie, to nie jest film pierwszej młodości, ale jest naprawdę fajny. Doktor Harvey jest specjalistą od zjawisk paranormalnych. Wraz z córką zamieszkują nawiedzoną posiadłość, w której napotykają dość niestandardowego ducha.
I saw a ghost. Pleasure to meet you, sir. Hi, I'm Casper.
Oh, look, it's Casper.
<laughs> Sorry.
Remember ghosts?
Are we scary or what?
They're simply spirits with unfinished business.
All I want's a friend.
Come with me if you want to live.
Can you hurt me? No. Can I hurt you? No. Cool. Can I keep you?
What a sweetheart!
Numerem trzy będzie Rozczarowana. Życie Giselle zmienia się w prawdziwą bajeczną historię, która nie wydaje się jak z bajki.
I know that change can be scary, but it can also be exciting. Let's start our new life. Nancy Edward!
Robert!
Oh!
From Andalasia and offer belated birthday cheer.
An Andalasian wishing wand.
Does anyone in Andalasia ever just say stuff?
Not if we can help it. This world feels very different. Is it sometimes easier to live in Andalasia?
Well, I wouldn't say easier. We have dragons and ogre rebellions.
Last year, the entire kingdom was trapped in a giant whale.
Oh.
This is not a magic land. It is a land far, far away from my friends.
I'm so late. I'm a commuter now.
You're riding this train over and over and over and over and over and over and over, and then you die.
As you can see, Giselle, everyone has their place once you found where you fit. Monroeville can be whatever you wish.
I wish for a fairy tale life.
Remember, happily ever after, it's not always that easy.
My hair, it's so high and my dress is so low.
Jumping jelly sticks, we got magic?
This town is turning into a fairy tale, but it's all gone terribly wrong.
On the last stroke of midnight, nothing will be as it was before.
I'm not an evil cat, I'm not an evil cat, I'm not an evil cat.
What is going on? You need to remember your place here. Stepmother, please.
Giselle is under a curse. We have to stop this or everything Andalasian will die.
There's no one wishing your wish now, Giselle.
Come on!
Time to be heroes.
You know there's only room for one villain in this town.
You're hilarious.
<laughs>
Delusional, but hilarious.
I właśnie takim oto akcentem możemy zakończyć dzisiejsze top trzy. Dajcie znać w komentarzach, który z wybranych dzisiejszych przedstawionych filmów wam się spodobał, a przypnę wam serduszko. Pamiętajcie jeszcze, że możecie wbić w poprzednie moje filmy, a to z innej serii top trzy gatunku, może jakiegoś gameplayu, czy tam nawet poradnika. Co chcecie, jest do koloru, jest od koloru do wyboru, do koloru od wyboru. Kurde, zapomniałem, jak to się mówi. Dobra, już więcej, już więcej czasu wam nie zabieram. Cześć!